Łomatko bosko, co to się stanęło? Gigahertz T V nagrał vloga. Normalnie, kurde, ze stanowiska. Proszę bardzo. No. Przejdźmy więc do szczegółów. Dobra, a więc y, klawiatura. Tutaj jest... Y, y, o Boże, co to za klawiatura? Teraz wam powiem, kurde, co jest za klawiatura. Właśnie, kurde. Bloody się nazywa. Taka firma z taką rączką, o. Widzicie? Ma, no, takie podświetlenie czerwone, tylko... No. A i tutaj nie ma jednego tego, tego dziada ufoluda. No. No to dobra. I tutaj jest mikrofon. Yy, Zalman Z M Mic jeden. Najlepszy ponoć mikrofon w tej cenie. pięćdziesiąt pięć złotych kosztował. Także ten. Wszystko ogólnie wam tam podlinkuję w, na dole w opisie. Możecie tutaj kliknąć subskrybuj. Macie na pewno taką opcję. Z dzwoneczkiem, żebyście nic nie pominęli. I oczywiście o. P C Building musi być otwarty. Kolejna rzecz, co odpowiada za moje nagłośnienie. Yy, są tutaj głośniki. Subwoofer. Głośniki. Są to głośniki Logitecha. Yy, kurde, jaki to był model. Yy, w każdym bądź razie głośniki Logitecha. Bardzo fajne. Logitecha czy Logitecha. A i mają tutaj taki bardzo fajny, na czym mi zależało, kontroler. Tutaj można z boku ściszać i podgłaśniać. Łącznik, wyłącznik. Proszę bardzo. Wolę plus, plus, minus. Mm. Myszka, którą już widzieliście. Na pewno. Na ostatnim vlogu. Jak nie widziałeś, mordo, to nadrób tam. Nadrób na kanale. No. Podkładeczka Razer, Razer Gladius. No, widzicie, gubię się już w tych nazwach. Tutaj jakaś lampka, która mnie oświetla. Na razie nie ma kamerki, jak widzicie. Kurde. No. Lampka z białą żarówką. No, taka zwykła z Ikei. Kurde. Cóż to więcej mówić.
Yy, co tu więcej, co tu więcej? Yy, kurde, mordziaty, jest problem z tą myszką, bo tutaj się już nie podświetlało. Jak zmieniam nawet D P I. I właśnie coś jest nie tak. Także to akurat zauważyłem pewien minus. Bo tutaj jest do niej switch, słuchajcie. Taki malutki. No, monitor to jest H P. Yy, możecie sobie teraz zerknąć. Daję wam chwilę. Aparat wy-, wyostrzy ją. W każdym bądź razie jest to, tutaj macie teraz model. Możecie sobie zatrzymać film. Odświeżanie sześćdziesiąt herców, matryca chyba I P S. Yy, ro-, rozdzielczość Full H D tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt p. Yy, taki zwykły, planuję na niego sobie kupić taką, wiecie, yy, góra-dół, kurde, taki wieszak, można powiedzieć tak. O, tutaj, jak widzicie, główny, główny, główny powód zamieszania. Mój komputer. Wszystko, wszystko, całą specyfikację razem z linkami znajdziecie w opisie. Stoi sobie na takim stoliczku, komputer świat. Nie robimy reklamy. Pudełko z Ryzena piątki. Więcej pudełek tam na dole. Yy. No i co tutaj się znajduje? Powiecie, kurde. No a znajduje się całkiem dużo. Ponieważ jest tu Ryzen tysiąc sześćset zwykła. Na płycie B czterysta pięćdziesiąt Aorus Elite. Proszę. Elite Aorus B czterysta pięćdziesiąt. Gaming Memory Board. Tak, moi drodzy, gaming. No, yy, czyli jak wiecie, socket B czterysta pięćdziesiąt, tam jest dysk na M dwa N V M E. Yy, pięćset dwanaście od Adaty. Szybkość chyba trzy i pół gigabajta zapisu. Odczytu chyba około dwóch. Tak. W każdym bądź razie zerkniecie sobie. W opisie kanału również jest tam wszystko opisane. Chłodzenie procesora. No kurde, no nie mogłem tego boksowego zostawić przecież, no. Co was, kurde, coś. Bo ja tutaj polowanie na decybele jest i tak teraz gra jest zminimalizowana. Ło, tam, P C Building.
Yy, trochę się karta grzeje. No właśnie, mordziaty, jaka tu jest karta? Powiecie. A no ja wam mówię. G T X dziewięćset siedemdziesiąt w wersji od Zotac, wersja mini. Bodajże dwa dziewięćdziesięciomilimetrowe yy, wentyle, tak? Trochę zakurzona, podejrzewam, że pokoparkowa, bo trochę się grzeje. W fiurmarku yy, osiemdziesiąt ponad stopni. Niedobrze. No i kurde, tutaj jest zasilacz. No kurde, zasilacz, zasilacz to jest moc dopiero, to jest dopiero moc. Zasilacz Corsaira o mocy sześćset pięćdziesiąt watów, R G B. R G B, rzeczywiście. Yy, no chciałem mocniejszy. Przede wszystkim, że wersja pięćset pięćdziesiąt watów posiadała tylko jedną wtyczkę P C I i jedną wty-, dwie wtyczki ośmiopinowe, jedna do karty, jedna do procka. Bo tam gdzieś jest. No. Więc musiałem zainwestować w sześćset pięćdziesiąt, bardzo mała różnica chyba z pięć dyszek, także zainwestowałem w sześćset pięćdziesiąt watów. Certyfikat osiemdziesiąt plus brąz. No i co, kurde, działa, funkcjonuje, jest cichutki przede wszystkim. Chciałem oczywiście tutaj zasilacz Corsaira, bo moim zdaniem najlepsza firma w ogóle produkująca komponenty i tyle. No ale nie reklamujmy aż tak. Co do ramu. RAM jest to szesnaście giga dwa razy po osiem w dwóch kościach pracujących w dual channel, trzy tysiące dwieście megaherców, ADATA D dziesięć wersja black. No. Opóźnienia C L szesnaście. No, kurde, takie ramy. Bez R G B. Ponoć trochę trudno współpracują, trudno. Trochę słabo współpracują i z Ryzenami, i z Intelami, ale trzeba to przeżyć. Może kiedyś polecą jakieś inne ramy. Yy, obudowa i wentyle. Obudowa jest to Signum S G jeden V Evo T G A R G B bodajże. I tak, to jest ten model obudowy. Mamy tutaj aż cztery. Raz, dwa, trzy i cztery. Wentyle Sigma H P A R G B. No, rozumiecie, to adresowalne podświetlenie. Wszystko jest synchronizowane, to podświetlenie, patrzcie, jaka czerwień. No. Taka moc, taka czerwień. Tutaj się znajdują pudełeczka jakieś, jakiś, e, śmierdolnik taki, że tak powiem. Od chłodzenia, od podkładki, nie wiem, od zasilacza osiemdziesiąt plus brąz. Kurde. Jakieś po lodach normalnie, nie wiem. O, od myszki, tonery jakieś do drukarki, yy, multimetr. Tam dalej, kurde, o, od Mobilfoxa, kurde ten. Tutaj, o, jest stary laptop.
Kurde. W którym coś się stało, nie wiem co. Muszę kiedyś zerknąć. No i co ja tutaj planuję w przyszłości rozbudować? Przede wszystkim gdzieś za miesiąc wleci druga część pokazu stanowiska. Yy, planuję zmienić biurko na większe z czterema nogami zwykłymi. O, widzicie teraz moje nogi, ale nie o takie nogi mi chodzi. Tutaj będą zwykłe cztery stalowe nogi. Tak planuję przynajmniej. Tam jest komp. Yy, co jeszcze tutaj będzie? Pewnie ten uchwyt na monitor. Yy, planuję w przyszłości jakieś pianki akustyczne. Yy, chciałbym jeszcze... Co do tego? Kamerkę może. Kamerka będzie, bo kurde już zwlekam. I green screena sobie bym chciał kupić. No. To w sumie tyle. Kurde, z czego tam? O, tam jeszcze metrówka leży, kurde. No i moi drodzy, tym akcentem chciałem zakończyć ten odcinek. Subskrybujcie yy, kanał GIGAHERTZ T V. Tak, ten właśnie tutaj, o, mnie. Subskrybujcie. Yy, no i co? Dzięki za oglądanie. Do następnej części z pokazu stanowiska. Cześć.